Daniel STOMP Płomiński, snajper drużynowy, jak i zaprawiony w boju profesjonalista. W Counter-Strike Global Offensive od 2017 roku reprezentował najbardziej rozpoznawalne drużyny z Polski, takie jak Izako Boars, Illuminar Gaming, XCOM Team czy Honoris.
W SkillFactorze będę mentorem, będę trzymał pieczęć nad młodymi zawodnikami, którzy przejdą kwalifikacje do mojej drużyny. Fajnie było, jakbym trafił na drużynę, która będzie miała rolę, powiedzmy, entry, support plus sniper plus prowadzący, to by było idealny skład. No ale to się okaże tak naprawdę, jak przejdą kwalifikacje, to będę mógł sobie więcej ich jakoś rozstawić albo zapytać, co oni preferują. No i będę chciał im na pewno przekazać trochę swojej wiedzy, trochę ich pouczyć, jakoś ich poustawiać. Tyle.
W swojej karierze STOMP wygrywał międzynarodowe turnieje, takie jak Games Clash Masters, gdzie pula nagród wynosiła 100 tysięcy dolarów, ale także na swoim podwórku zgarnął to co najlepsze, zostając mistrzem Polski w 2019 roku.
Ja zawsze stawiam właśnie na pierwszym miejscu to będzie komunikacja. Moim zdaniem komunikacja to jest jakieś, nie wiem, 70% tak naprawdę sukcesu, bo im jest lepsza komunikacja, tym się wszystko lepiej klei. Więc na pewno będę wymagał dobrej komunikacji, pomysłów, inicjatyw. Inicjatywy też są bardzo ważne, bo im więcej pomysłów i inicjatyw jest, ale nie od wszystkich zawodników, tylko od poszczególnych, którzy mają jakieś dobre pomysły, to ta gra po prostu będzie sama się układać i tego będę szukał.
Silne pragnienie zwycięstwa, dążenie do celu, doświadczenie i umiejętności to tylko wierzchołek góry lodowej jego cech, które tworzą mentora, jakim jest STOMP.
Uważam, że gracze powinni dołączyć do mojej drużyny, dlatego że jestem w stanie przekazać im bardzo dużo potrzebnych informacji. Na pewno spędzą ze mną miło czas i na pewno to wygramy. Dlaczego gracze powinni wziąć właśnie mnie? Uważam, że jestem takim... <laughs> No i teraz będzie tak, że już nie powiem nic. Nie muszę się przejść kawałek, bo nie przejdzie, nie?